p24.pl. Zaobserwuj nas, zostaw reakcję i bądź na bieżąco.
Profesorze, jak pan podsumuje to wspaniałe pianistyczne wydarzenie?
Mnóstwo dobrej energii, mnóstwo inspiracji, mnóstwo kontaktu z ludźmi, które ubogacają, które powodują, że człowiek nabiera wiatru w żagle i teraz może płynąć, bo pojawia się perspektywa, do której zmierzamy. Tak naprawdę każda z tych osób, które spotkaliśmy na forum, czy to będzie młoda osoba, czy mistrz, czy ten, który gra koncert, jest dla nas inspiracją pod warunkiem, że sami wewnętrznie będziemy chcieli dążyć do rzeczy większych, wyższych, mądrzejszych, lepszych. Więc forum jest taką inspiracją, trochę trampoliną do tego, żeby biec dalej i biec wyżej i szukać, jakby też odnajdywać siebie no właśnie w przyszłości.
Mhm. Pierwsze forum odbyło się 20 lat temu i zorganizował je pan w pojedynkę, jak rozumiem. I pan był inicjatorem, pomysłodawcą tego wydarzenia. Jak to się stało? Jak to się zaczęło?
Tak, dlatego że jak przyszedłem do Sanoka, to zauważyłem jedną ważną rzecz, że młodzi ludzie potrzebują właśnie inspiracji, potrzebują perspektywy. Dlatego, że praca na fortepianie jest pracą, która wymaga pracy, która wymaga poświęcenia. I teraz bez perspektywy ciężko pracować tak z dnia na dzień. Wydawało mi się, że stworzenie takiej rodziny pianistycznej w Sanoku, czyli zmobilizowanie, żeby oni wszyscy się czuli jak jedna wielka rodzina, która dąży do jakichś dalszych, mądrzejszych rzeczy, większych rzeczy, musi mieć właśnie motywację. To nie może być tak, że każdy zamyka się w klasie i tylko sam w klasie sobie ćwiczy, bo mając kolegów, którzy również z nami ćwiczą, również z nami się rozwijają, również z nami walczą o konkursy, również o koncerty, o to, żeby być lepszy, jest ważne. Dlatego to spotkanie integracyjne w Bieszczadach, gdzie zaprosiliśmy wtedy po raz pierwszy profesora Andrzeja Pikula, on był pierwszym mistrzem na forum, ale forum pianistyczne, wtedy jeszcze warsztaty pianistyczne, miały, to jest fajne, że miały wszystkie te cechy, które mają te już prawie, że te, co są dwudziestoletnie, tak? Bo na przykład wtedy graliśmy na organach, wtedy śpiewaliśmy koncerty, wtedy przygotowaliśmy do koncertów, które nie są pianistyczne, bo przygotowaliśmy kolendy. Więc na przykład to, że mieliśmy ognisko, to, że jeździliśmy na nartach wspólnie, teraz chodzimy na basen wspólnie, teraz chodzimy wspólnie na tańce, jakby, no i oczywiście kontakty z mistrzem. Wtedy jeszcze instrumenty przyjechały, bo w Olszanicy też nie było instrumentu i poprosiłem pana Rolfa z Rzeszowa, który przywiózł nam fortepian i dwa pianina na te warsztaty, żeby to w ogóle się mogło w Olszanicy odbyć. Jakby te wszystkie elementy bardzo oczywiście ewoluowały, one się zmieniały, one się ubogacały i no, stały się teraz wielkie, profesjonalne, piękne i aż nie do uwierzenia, że aż tak wyjątkowe.
Ale te elementy, one gdzieś zapoczątkowały się właśnie na tych pierwszych warsztatach i pięknie się właśnie rozwinęły.
Mhm. Bardzo pięknie się rozwinęły. Tydzień koncertów za nami. Proszę, niech pan powie, na jakich zasadach dobieracie Państwo osoby, które występują? Bo wydawałoby się, że forum pianistyczne będzie pianino i fortepian, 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 fortepian przez cały tydzień, że to się może znudzić. Ale tutaj była tak różnorodni artyści, plus ich goście, orkiestra, wokaliści, muzycy smyczkowi, jazzowi. Jak ich dobieracie? Na jakiej zasadzie? Bo jest to zawsze świetny wybór, muszę dodać.
Dlatego, że... <laughs> Bardzo dziękuję. Trochę to tak jest, że fortepian jest królem instrumentów i z tym fortepianem wszystko współgra. W naszym myśleniu jest to, żeby tych naszych pianistów wyposażyć w różne doświadczenia, które ich ubogacają. Stąd też właśnie u nas na forum są sytuacje, kiedy młodzież gra z orkiestrą, gra na klawesynie, gra na organach, gra na fortepianach historycznych, gra z wokalistką, gra klasycznie, gra jazzowo, gra różne gatunki. Dlatego ten program festiwalowy też jest ciekawy i wcale to nie znaczy, że to muszą być tylko poważne, poważne, poważne i poważne, poważne utwory. Dlatego, że fortepian w każdej roli sprawdza się bardzo dobrze, co zresztą doświadczyliśmy, prawda? Gdzie mieliśmy inaugurację, gdzie Kanka Moore grał razem z Veriko Tubaridze, która grała na skrzypcach. No i ten duet, najpierw solowy występ Kanka Moore'a, a później właśnie ten duet, no znakomity, pokazał, jak pięknie fortepian współpracuje ze skrzypcami. Kolejny koncert zrobiliśmy Chopin klasycznie i na jazzowo. No i to nie można powiedzieć, że Chopin klasycznie był ładny, a na jazzowo brzydki, albo odwrotnie, prawda? Każdy jest wyjątkowy, dlatego że fortepian sprawdza się w każdej roli, również jazzowej i również właśnie klasycznej. Kolejna odsłona tego festiwalu to oczywiście premiera, koncert premier, też wyjątkowy koncert, który był bardzo mądrym i ważnym koncertem z kilku powodów. Dlatego, że na tym koncercie, pewnie nie wszyscy Państwo wiedzą, działy się rzeczy po raz pierwszy w życiu. Ważne również dla uczestników tego koncertu, dlatego że na przykład pan Tomasz Ritter po raz pierwszy grał i dyrygował orkiestrą, co jest bardzo trudne, dlatego samo granie koncertu jest już trudnym wyczynem, a opanowanie orkiestry podczas tego występu pokazało właśnie tylko mistrzowską jego stronę również, bo znakomicie przygotował tę orkiestrę. Zagrała z nim jakby grali 6 lat i jeden dzień dłużej, a oni to zrobili na dwóch próbach. I Tomasz Ritter, który się po prostu odważył do takiego wyczynu, To zdarza się tylko najlepszym i w wyjątkowych sytuacjach. Tomek zagrał i zadyrygował trzy części sonaty Beethovena. Jak tutaj pan Oleński mówił, nim jeszcze Tomek podjął się tej próby, mówi, zagraj sobie tylko drugą część. Wystarczająco jest to trudne, żebyś sobie poradził. Zagraj i zadyryguj drugą część. Tomek mówi, nie, ja gram cały koncert. No, znak zapytania się pojawił oczywiście na twarzy profesora Oleckiego, znakomitego dyrygenta, który mówi, no to jest trudne. I Tomek sobie cudownie, świetnie poradził. Także to było pierwsze wydarzenie tego wieczoru. Później pojawiły się kompozycje, które oczywiście były ważne dla każdego z tych wykonawców, bo za fortepianem siedzieli sami kompozytorzy, więc jak Konstanty Wileński przygotował ten koncert, mówi, ja chcę to zagrać. Jest wielki jubileusz wasz, również wielki jubileusz mój i chcę, żeby ten koncert wybrzmiał tutaj po raz pierwszy, żeby to była jego premiera, żeby to było najważniejsze wydarzenie w historii jego koncertu. I to się stało. Oczywiście prosił o zarejestrowanie tego koncertu. To było dla niego ważne, że właśnie na forum chce to zagrać. Hania Dereń, młoda uczestniczka forum, która kilkakrotnie już u nas była i ona mówi, słuchajcie, macie jubileusz 20-lecia, a ja kończę 20 lat. Chciałbym zagrać swój utwór na forum pianistycznym, swój koncert z orkiestrą. No i ktoś z organizatorów mógł powiedzieć, nie no dziewczyno, to ty masz raptem 20 lat, no, ale Hania Dereń to jest niezwykła kompozytorka, która ma ogromne serce i jest już uznawana przez forum i wszyscy ją chwalą jako niezwykłą kompozytorkę, ale my jako organizatorzy musieliśmy w cudzysłowie trochę zaryzykować, tak? Pozwolić jej wystąpić na koncercie no, takich sław, prawda? Ale ona sobie znakomicie to poradziła i to jest właśnie też, to jest wielki plus również dla niej i dla nas, tak? Że pokazujemy młodych ludzi, że potrafią robić wielkie rzeczy, prawda? I tak samo ta Iwonka, która zagrała na początku, gdzie Konstanty Wileński skomponował dla niej utwór, to też było dla niej wydarzeniem, ona też po raz pierwszy grała z orkiestrą, więc dziesięcioletnia Iwonka zagrała sobie koncert. Tam też był oczywiście koncert pana Kopczyńskiego z Bydgoszczy, z Witoldem Kawalcem, także to też w ogóle znakomite, sam kompozytor przyjechał, chciał posłuchać i chciał pokazać właśnie na forum pianistycznym, żeby ta premiera też wybrzmiała w świecie. Kolejne koncerty, no to oczywiście ten koncert, który był w środę, koncert muzyki pop, tak? Bo Frank Sinatra, no i dlaczego on się znalazł w ramach forum? No właśnie dlatego, że tam fortepian znowu był w innej odsłonie. Znowu zagrał trochę popowo, trochę jazzowo, trochę improwizatorsko, ale znowu inaczej. On znowu inaczej zabrzmiał. Ten sam fortepian potrafi brzmieć też i cieplej, i kolorowiej, tak? Dopasowując się do wokalistki czy do wokalistów niż jazzowo na przykład, prawda? Ze składem jazzowym. No i ta odsłona czwartkowego koncertu, gdzie mieliśmy, no, według nas finalistę konkursu Chopinowskiego, no, znakomite wykonanie, Wszyscy wskazują na to, że to będzie przyszły finalista forum, wszyscy wskazują na to, że to będzie przyszły finalista konkursu Chopinowskiego, także trzymamy za niego kciuki. No, znakomita postać, młody 19-latek, który no, pokonuje już no, takie wielkie programy i z taką radością i satysfakcją, więc to była no, przyjemność. No i podsumowanie forum, no to koncerty z orkiestrą i młodzieżą, no to zwykle się podoba, bo to jest... Oni po to przyjeżdżają, oni chcą grać z orkiestrą, oni chcą grać wielkie, wielkie wyzwania i takie no, wielkie rzeczy.
Mhm. Panie profesorze, program w tym roku, jak pan właśnie sam powiedział, był bardzo ciekawy, z bardzo wysokiej półki. I nie ukrywam, że już w kuluarach krążą takie pytania, takie domysły. Co jesteście w stanie wymyślić za rok, żeby przebić dwudziestolecie?
Tego jeszcze nie wiemy.
<laughs>
To nas samych przeraża. Świadomość taka, że bo postanowiliśmy sobie w ten sposób, że nasza poprzeczka nie może się obniżać, a nawet nie utrzymać na tym poziomie, musimy szukać nowych, nowych wyzwań, nowych inspiracji. Myślimy też o tym fortepianie historycznym z Tomaszem Ritterem. On jest przed zakupem takiego profesjonalnego, historycznego instrumentu. Może to będzie częścią, ale to są rzeczy, które są jeszcze przed nami, jeszcze są znakiem zapytania nawet dla nas samych. Wiemy, że chcemy dać znowu jakąś kolejną dawkę informacji, doświadczeń właśnie tej młodzieży, żeby ona cały czas przyjeżdżała do nas, bo to się okazuje, że do nas przyjeżdżają też ci sami ludzie. To nie jest tak, że przyjeżdżają na forum raz i do widzenia, nie chcemy już was widzieć. Wręcz przeciwnie, jak przyjechali raz, to przyjeżdżają kolejne 5 razy, aż kończą studia, aż kończą aplikaturę na studiach i później już biegną w świat zdobywać szczyty.
Mhm. I forum jest dla nich często takim jakby pierwszym stopniem, prawda? Bo też dużo rzeczy działo się na przykład w szkole muzycznej, dużo warsztatów, dużo lekcji pokazowych, seminariów, różnych nieoczywistych może dla laików rzeczy, jak na przykład joga dla pianisty.
No tak, dlatego że pianistyka również łączymy z ćwiczeniami. Tak naprawdę to nie chodzi o jogę, tylko chodzi o to, żeby oni potrafili nauczyć się oddychać, żeby oni potrafili się jakby rozciągnąć, dlatego że siedząc 1000 godzin przy instrumencie, no te kręgosłupy na pewno nie są w komfortowej sytuacji. Dlatego chodzi o to, żeby świadomie przygotować się do tego, żeby można było ćwiczyć, żeby do tego, żeby można było się oddychać.
To trochę po to jest. I my w ogóle od początku łączymy właśnie zdrowie, pianistykę i biznes, dlatego że też pokazujemy młodym ludziom, że nie wystarczy tylko grać, ruszać palcami, trzeba pomyśleć o produkcie, o tym, czego się uczymy, dlaczego się uczymy, w jaki sposób to sprzedamy, jak to będzie związane z naszą osobą, jak to będzie związane z naszą przyszłością, dlaczego chcemy być reprezentantami akurat takich utworów, a nie innych. Także ta świadomość również marketingowa na forum pianistycznym dla tych młodych pianistów otwiera im szeroko oczy, bo oni myśleli, że tylko trzeba się nauczyć szybko grać albo pięknie i to wystarczy. No nie wystarczy. Trzeba być zdrowym i trzeba mieć tę smykałkę biznesową, która jest też potrzebna w takiej dziedzinie jak pianistyka.
I żeby to wszystko osiągnąć, najlepiej pojawić się na forum pianistycznym w Sanoku.
To jest najlepsze miejsce na to wszystko.
Dlatego już zapraszamy wszystkich Państwa za rok. Dziękuję Panu ślicznie za rozmowę.
Dziękuję również za rozmowę.
p24.pl. Zaobserwuj nas, zostaw reakcję i bądź na bieżąco.